Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse.
I Samiec Alfa.
Witamy Was na naszym kanale w oglądaniu zwiastuna.
Na naszym kanale. Tak, bo dzisiaj zwiastun.
Tak, dokładnie. Wreszcie doczekaliśmy się końskiego.
Ty się doczekałaś?
Tak, końskiego dodatku.
Końskiego.
Strasznie to brzmi, wiem, ale słuchajcie, nie przedłużając, obejrzyjmy zwiastun i będziemy komentować.
Tak.
Co ty na to?
Tak.
No to co? trzy, dwa, jeden, oglądamy.
Suli, Suli.
So Suli, Suli. So be the cold best, Criffy flank and Calvin. I saw you serpent, cold bones, as he clamping, some big is endless. With the fur bones on so Ookie Rosie Gwezi Jano. Oh yeah, it's a fluffy Morsing, drum and bass and dream jazz bones. Avuga. Voices I Labby, because of Jetty, Kabuni Kuku Zaba, Sika, Sesiwa, She's super Desi, Sabana Zulabi, Kaframa Flint Zaba, Elazan, Udakizan, That we go business, Sabanyaski business, and Kobe, Shy, deep as apple, Naturals on, Wibbies up, time bees up.
Dornay on Chubra?
Time bees up, with the second light, Kabunai, Judges I been like I. Ooh, oh. With the born a wild, I'm a kind, like a chapters up a five. Voices I both baby, I play casa jetty, Kabuni kuku zaba, Sika siwa, Shishubana desi, Sabana zulabi, Kafama flint zaba, the lies on, That we go business, Sabanyaski business, and Kobe, deep as apple, Naturals up, Wibbies up, time bees up.
Yeah!
Naturals up, time bees up.
Venosa Watanabe? Zabula.
No i jesteśmy po zwiastunie.
Tak, bardzo ładny zwiastun.
Bardzo ładny.
Kłówki, kłoski i łowiecki.
Kłoski, tak, kłoski. Ty to oczywiście, ty to oczywiście na dzień dobry zobaczyłeś kuski i owieczki.
Nie, mniej więcej nie trzeba.
Tobie więcej do szczęścia nie trzeba, tak? Malutkie zwierzątka.
Tak.
Fantastycznie.
Tak.
Ale słuchaj, wreszcie po takim czasie doczekaliśmy się koni.
Ty się doczekałaś?
Tak, ja się doczekałam koni. Bałam się bardzo, że będą potraktowane po macoszemu, że będą krówkami, które wchodzą do króliczej nory i znikają, a tu będą pełnoprawnymi członkami.
Rodziny.
Tak.
Nad, na zwiastunie był duch konia.
Tak?
Tak, był duch konia.
O matko, ty się dopatrzyłeś ducha konia.
W miasteczku. Tak, był duch konia w miasteczku.
Ale są po prostu pięknie wykonane.
Ciekawe, czy będą miały nagrobki.
Na pewno będą miały. W sumie tak, psy, koty mają, to i na pewno będą miały koniki, tak.
No bo koń będzie miał status psa lub kota.
Tak, psa lub kota będzie, ma również charakterek, yy, naje się na skokach i jeździectwie, na czym będzie można zarabiać. Jak chodzi o budowanie, yy, to widziałam dużo pięknych, cudownych wręcz elementów i ja jestem bardzo, bardzo zachwycona.
No ciuchowo, kasowo jest tak, teksasowo południowe Stany.
Tak.
Tak, ale będzie można zrobić Apple Jack bez większych problemów.
Dokładnie Applejack, nie mówiąc już o tym, że będą nektary.
Tak, będą nektary, które się będą nazywały nektarami, które będziemy deptać.
Ale wiesz, hipotetycznie nektary mieliśmy w ekożyciu, ale to już się nie czepiajmy.
Ale to są inne nektary, bo to są deptane nektary, a nie nektary z maszyny.
No też racja.
Czyli to jest bardziej eko niż ekożycie.
Też racja, bo nie maszynowo.
No.
Ej, to prawda. Ale słuchajcie, dochodzi sporo elementów, będzie można robić potańcówki, ma być bardziej otwarty świat, cokolwiek to znaczy.
Tak. No jeżeli to będzie otwarty, otwarty świat, to będzie otwartym światem.
No jestem... Wiesz co, wątpię, żeby to był takie otwarte, ale może dzielnice po prostu będą większe i będzie więcej miejsca, żeby pojeździć tym konikiem.
No zobaczymy, jak już będzie, bo jak będzie, to będzie.
A będzie dwudziestego lipca.
Czyli za miesiąc.
Dokładnie. Prawie że równiutko za miesiąc, minus dwa dni. W każdym razie yy, kwestia, kwestia jest taka, że ci, co kupią wcześniej, przed końcem bodajże sierpnia, dostaną dodatkowe trzy przedmioty. Kontrowersji ciąg dalszy.
Gitara typu banjo.
Dokładnie. Yy, będzie oczywiście krzesełko bujane i ozdobniczek pierdółeczka.
Tak.
Jak zwał, tak zwał. No powiem ci, chcę.
Wiem, że chcesz, bo ty lubisz koniki.
Bardzo chcę. Zresztą nie oszukujmy się, jestem nieobiektywna, bo wszystko, co je doda do Simsów i opakuje kubką, brokatem i tego typu, ja jestem zachwycona. To może być kubka w sreberku, byle była z brokatem.
Okej, dobra, zrozumiałem.
No właśnie, więc tak.
Inni chyba też zrozumieli.
Dokładnie, ale to powtarzam wielokrotnie.
Tak.
Co o tym w sumie myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Czy kupicie?
Mnie się... O, o, mnie uważam, że to może być fajne, ale widać, że chyba ktoś poczuł swąd konkurencji.
Wychodzi z ciebie fanboy.
Tak.
Tak. Bo w ogóle Life by You nie wyjdzie miesiąc później.
Nie.
No w ogóle.
Nie.
Ale tak przy okazji.
Nie, bo półtora.
A, no widzicie, fantastycznie. Zostałam wyliczona o dwa tygodnie. Ale w każdym razie tak. Konie, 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 owce, kuski, farma, rancho.
Farma, rancho, Teksas,
Bo dokładnie nektary. Jak już pisaliście, będzie można robić własny <coughs> nektar.
nektar.
Tak.
To się nazywa nektar. To jest nektar, sok nektar, tak, zdecydowanie, tak?
Tak, to się nazywa nektar. Friendly. Dokładnie, friendly. No, sporo jest rzeczy. Naprawdę bardzo dużo rzeczy pokazali na zwiastunie. No, zapowiada się perełeczka. Szkoda, że to nie zostało połączone psy i koty, wiejska, sielanka i ten, i byłoby trójka zwierzaki w sumie.
Z wiejską sielanką. Tak.
Bo to taki jest vibe.
Taki duży pakiet zwierzaki, wiejska sielanka, psy, no.
No po prostu zwierzaki. Powinny być zwierzaki.
Albo moja mała farma.
Albo moja mała farma.
Tak.
Dokładnie, no to jeszcze bym wtedy...
Ale umówmy się, to jest E A. Jeżeli E A mogłoby podzielić cokolwiek na siedemnaście części i każdą sprzedawać oddzielnie, to by tak zrobiło.
Tak. Nie oszukujmy się, i je sprzedając danie główne, sprzedałoby każdy element oddzielnie.
I każdego ziemniaka by sprzedało oddzielnie.
Dokładnie, no już tak...
Koperek za dodatkową opłatą.
Dokładnie, taką już mają politykę, nie przeskoczymy tego. Jednak na razie możemy się cieszyć, że jednak coś dają.
Zgadza się.
No póki co jaram się, nakręcam się, że będzie masa błędów.
Idę po zimną wodę.
Idź po bardzo dużo zimnej wody i mrożoną kawę. To na pewno. Zobaczymy, co tak naprawdę będzie po dwudziestego lipca.
Tak. No pewnie będą jeszcze jakieś informacje wcześniej.
Dawajcie znać w komentarzach, co myślicie po zwiastunie i czy kupicie.
Tak.
A ty szykuj portfel, bo może pomyślimy o jakimś rozdaniu z tym związanym.
Mm, tak. Przy okazji przypominamy o rozdaniu, które trwa do końca przyszłego tygodnia.
Dokładnie, zaraz się kończy. I będziemy oglądać domki wasze, to znaczy biblioteki.
Dokładnie.
Jakby co, odsyłam do filmiku, gdzie o tym wszystkim opowiadaliśmy.
Dokładnie.
A to na dzisiaj to co? Lajkowanie, komentowanie, subskrybowanie mile widziane.
I dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z materiałami na kanale.
No to tyle. Buziaki.
Pa, pa.